W świecie, w którym potężne zwierzęta i spektakularne zjawiska często pochłaniają całą uwagę, istnieje królestwo, które łatwo przeoczyć – świat malutkich. Ale to właśnie tutaj kryją się historie potężniejsze niż jakikolwiek ryk. Dlaczego te ledwo mieszczące się w dłoni stworzenia niosą dziedzictwo większe niż ich własny cień? Dlaczego właśnie najmniejsi przez wieki strzegli tajemnic, udowadniali odwagę i podbijali serca? I co sprawia, że ich cicha obecność jest tak fascynująca, że nie da się ich zapomnieć? Jeśli chcesz odkryć tę ukrytą wielkość, zostań koniecznie, bo zaraz otworzą się wrota do top 1. Top 1. Prażski krysarik Mitsi. Szczurek praski. Pojawia się niczym ledwo słyszalny krok z minionej epoki, drobny strażnik sta, który poruszał się z gracją małego księcia po długich salach. Mimo niewielkich rozmiarów niesie w sobie historię, która waży więcej niż każda z jego delikatnych par łap. W jego spojrzeniu wyczuwa się powiew starych tradycji, zapach kamiennych posadzek, które widziały już niezliczone tajemnice i cichą determinację, która uczyniła go czymś znacznie więcej niż małym towarzyszem. Jego ciało jest lekkie, niemal szepczące, lecz jego odwaga przeczy wszelkiej logice. Każdy nieznany dźwięk, każdy podejrzany ruch budził jego instynkt, a on podejmował zadania, które często były większe niż on sam. Jego ruchy były szybkie, precyzyjne, uważne, stworzone do działania w ukryciu. Ludzie często nosili go blisko serca, nie tylko jako wiernego towarzysza, ale jako cichy symbol ochrony, sprytu i lojalności. Do dziś ten mały pies nosi w sobie tę samą wyjątkową mieszankę elegancji, energii i stuleci dumy, która czyni go żywą miniaturą pełną historii. Top 2 Chihuahua Jabłkogłowa. Wygląda jak mała iskra, która spadła z innego świata, tak malutka, że mieści się w dłoni, a jednak tak znacząca, że w swoim spojrzeniu nosi całe historie. Okrągły kształt głowy, od którego wzięła swoją nazwę, sprawia, że wydaje się bajkową istotą, jakby strzegła starożytnej tajemnicy. Jej duże, ciemne oczy zdają się widzieć więcej niż pozwala teraźniejszość, jakby niosły wspomnienia z dawno minionych czasów. Zanim stała się nowoczesnym symbolem, uchodziła za cichego towarzysza o roli wykraczającej daleko poza to, co widoczne. Widziano w niej duchowego opiekuna, małego obrońcę, który daje bliskość i tworzy głęboką więź emocjonalną. Mimo filigranowej postury posiada determinację, która zaskakuje. Jej natura jest żywa, odważna, czujna. Każdy jej krok pokazuje, że wewnętrzna siła nie mierzy się w centymetrach. To małe stworzenie o wielkiej prezencji, miniaturowa postać pełna zmysłowości i historii, która udowadnia, że najmniejsze bywa czasem najistotniejsze. Top 3. Rosyjski toy terrier.
Wygląda jak unoszący się powiew, delikatny tancerz, który porusza się tak lekko, że ziemia ledwo czuje, gdy jego łapy jej dotykają. Jego smukłe ciało, delikatne nogi i duże, wyraziste oczy nadają mu elegancji, która wydaje się niemal nierzeczywista. W jego spojrzeniu kryje się cichy powiew minionych czasów, jakby obserwował niezliczone chwile, nigdy nie będąc w centrum uwagi. Początkowo został stworzony, aby być idealnym towarzyszem, nie głośnym, nie natrętnym, lecz uważnym, łagodnym i zawsze bliskim sercu swojego człowieka. Jednak za jego delikatnym wyglądem kryje się odważne jądro. Ten mały piesek posiada determinację, która przeczy jego ciału. Każdy obcy dźwięk, każdy ruch w jego otoczeniu budzi jego instynkt i natychmiast pokazuje, że jego czujność jest znacznie większa niż jego postura. Mimo swojej kruchości emanuje wewnętrzną siłą. Jest lojalny, wrażliwy, ciekawski i porusza się z gracją, która przypomina niemal małą choreografię. Z nim słowo miniatura nabiera nowego znaczenia, bo jego charakter wcale nie jest mały. Top 4. Małpiński. Wygląda jak mały psotnik, który wyskoczył prosto ze starej ilustracji, z wyrazem twarzy, który jest jednocześnie bezczelny, ciekawy i pełen dowcipu. Jego charakterystyczny, niemal koboldowy wygląd od razu sugeruje, że jest czymś więcej niż tylko towarzyszem. To postać. Rozczochrana grzywa, błyszczące oczy i zdeterminowana postawa czynią go miniaturową figurą, która zawsze wydaje się gotowa napisać własną małą historię. Jednak za tym humorystycznym wyglądem kryje się niezwykła siła. Pierwotnie był niestrudzonym pracownikiem, zwinnym, odważnym i zadziwiająco zręcznym w podejmowaniu każdego zadania, jakie przed nim stanęło. Jego małe ciało nigdy nie przeszkadzało mu w zdecydowanym działaniu, a jego odwaga często wykraczała poza odwagę wielu większych zwierząt. Ta mieszanka charyzmy, uporu i inteligencji szybko uczyniła go psem, którego ceniono nie tylko ze względu na wygląd, ale i na jego obecność. To mały komediant, który ożywia każde pomieszczenie, ale jednocześnie pozostaje wiernym, czujnym towarzyszem. Pies, który pokazuje, że humor i siła wspaniale do siebie pasują, nawet w tak malutkim ciele. Top 5. Gryfonik brukselski. Wygląda jak mały filozof, którego spojrzenie mówi więcej niż słowa kiedykolwiek mogłyby wyrazić. Jego krótki pysk, charakterystyczna broda i głębokie, przenikliwe oczy nadają mu niemal ludzki wyraz. Ma się wrażenie, że potrafi czytać nastrój pomieszczenia, zanim ktokolwiek w ogóle coś powie. Na jego twarzy widać mieszankę delikatnej melancholii i cichego humoru, jakby wiedział o świecie więcej niż pokazuje. Początkowo został stworzony do zadań wymagających uwagi, zręczności i odwagi.
Jednak jego osobowość otworzyła mu inne drzwi, te do serc. Jego żywa natura, połączona z zadziwiającą wrażliwością, uczyniła go towarzyszem, który nie tylko jest obecny, ale naprawdę dostrzega. Ludzie szybko poczuli, że nie jest on po prostu małym psem. Jest cichym obserwatorem, wiernym powiernikiem, czasem nawet małym aktorem z całą paletą emocji. Z nim w domu panuje szczególna atmosfera. Przynosi ciepło, wyrazistość i delikatny spokój. Jakby był maleńkim stworzeniem o wielkiej starej duszy. Top 6. Bolończyk. Pojawia się niczym mała biała chmurka, która postanowiła ożyć. Jego miękkie futro, spokojny wygląd i delikatna obecność nadają mu niemal poetycki efekt. Gdy siedzi cicho, wygląda jak postać ze starego obrazu. Stworzony, by promieniować pięknem i harmonią, bez ani jednego słowa. Ale kto go spotyka, szybko czuje, że za tą delikatnością kryje się duch pełen uwagi i subtelnej wrażliwości. Bolończyk zawsze był czymś więcej niż tylko słodkim towarzyszem, uchodził za symbol spokoju i wewnętrznej równowagi, za istotę, która samą swoją obecnością tworzy atmosferę ciepła. Nie mówi głośno, niczego nie żąda i właśnie dlatego tak głęboko porusza. Jego sposób cichego przytulania się lub obserwowania człowieka łagodnymi oczami wydaje się cichą obietnicą wierności i zrozumienia. Mimo swojej delikatności posiada czujną, jasną inteligencję. Czyta nastroje, reaguje wrażliwie i zawsze pozostaje blisko serca swojego człowieka. Mały pies, który pokazuje, że prawdziwa elegancja tkwi w ciszy. Top 7. Maltańczyk miniaturowy. Wygląda jak maleńka iskierka światła, delikatna jak cieniutka nitka bawełny, a jednak pełna historii, która odbija się w każdym jego kroku. Jego jedwabiste, jasne futro i delikatne ruchy sprawiają, że wydaje się chodzić w rytm niewidzialnej melodii. Chociaż jest tak mały, posiada zadziwiającą wewnętrzną siłę, uwagę i wrażliwość, które czynią go niezwykłym towarzyszem. Jego pochodzenie jest ściśle związane z miejscami, gdzie ludzie szukali spokoju, piękna i subtelnej harmonii. Tam był ceniony nie tylko jako zwierzę domowe, ale jako żywy symbol czułości i wdzięku. Jego natura jest spokojna, empatyczna, a jednak pełna życia. Kto spędza z nim czas, od razu wyczuwa jego szczególną aurę, ciepłą łagodność, która działa niemal medytacyjnie. Ten miniaturowy Maltańczyk nie wydaje się po prostu chodzić. On płynie, obserwuje, rozumie, jest małym, lśniącym jądrem spokoju, które pokazuje, że to, co kruche, często jest najcenniejsze. Maleńkie stworzenie, które ciszą i bliskością potrafi poruszyć cały świat. Małe ciała, wielkie historie. Te 7 malutkich psów pokazuje nam, że prawdziwe znaczenie nie tkwi w rozmiarze, lecz w duchu, odwadze i czułości, które niosą w swoim życiu. Jeśli ta podróż przez świat miniaturowych psów Ci się podobała, wesprzyj kanał lajkiem i subskrybuj, aby nie przegapić kolejnych fascynujących historii. Dziękujemy za oglądanie.